Witam was ludzie serdecznie z tej strony Surviman, a my zaczynamy. My nie zaczynamy, tylko pokazuję wam tutaj grę przeglądarkową Plemiona. Większość z was zna, ale wolę pokazać, jak tutaj zbuduj tartak. A tutaj użyj bez wzmocnij oblężenie zamku? What the fuck? A? A, takie coś. To ja bombardowanie cisnę. Trollolololo. Tutaj jeszcze raz. Użyj. To jest chyba to ta ocena. Wow, trochę się pozmieniało. Istnieje. No 3-4 sekundki. Zobaczymy, jak długo tych materiałów wyjdzie z tego. To nie jeden jak w większości. Gotowe. Tak. I to jeszcze. <laughs> Dokładnie. No jak to budowa? Dokładnie. O, coś nowego. Co tutaj? Rozbudowa w tartaku i cegielni. Tartak. O Jezu. I cegielnia. Co to za wiadomości? Widzę, widzę. To jak coś chce, to niech sobie przeczyta. Inwentar. Przeniesienie. Pakiet powitalny. Aha. Item inwentarz. Tutaj co to jest? A, ten mój inwentarz. O Jezu. Rozbuduj to na drugie. Dobra. O kurwa, już 2 minuty. <laughs> Gotowe. Podbój na trzeci i wybuduj pierwszy, kurwa. A, zostaje darmowe, dobra. Jak zostaje darmówki, to ja chętnie to wezmę. Natychmiastowe darmowe. Natychmiastowe darmowe. <laughs> No póki dają, to biorę. Jakby byli, nie dali, no to spierdolę. Tak, no, gotowe. Pikinierzy. Otwórz mapkę. O! Coś się...
A, to sąsiedztwa. 39. Dobra. Okej, za ile? 2 godziny dopiero będą, dobra. Okej. To tutaj. O Jezu. A, o Jezu. Dokładnie. Co to? Szkolenie w stajni w większym pojemniku. Okej. No co ja mam znaleźć? Jedno, drugie. To ja nie rozumiem. Powinno się maksymalnie korzystać ze wszystkich dostępnych poszukiwań. A, wyślij drugi atak, dobra. Ten to krótszy atak. No, coś mi tutaj miał dać, właśnie. Rozbuduj magazyn do drugiego poziomu. Dają za free, dają za free. <laughs> Pyk. Co tutaj dają? Huta. I to. Dać za free, dać za free, dać za free. <laughs> Jednostkę rekrutować. No wiem, że można <clears throat> rekrutować tutaj te jednostki. Ilu mogę? 20, to bym też zrekrutował. Pyk. Ja się tu rekrucam. Możesz budować parę. No to piątka. Mi każą, kurwa maciaki coś robić, to proszę bardzo. Tu za free. Kurwa. A darmo, gdy będzie 3. No co miałem właściwie, bo nie spojrzałem w ogóle. Architekt. Pojemność. Zagrody. Mam jakieś flagi w ogóle? Tak. Bida, nawet flagi nie mam jednej. Dobra. Rekrutuj, produkcja. Jak tam już jest minutka? <laughs> Chciałem to darmowe dlatego. Zagroda, mury. No to mur w drugiej kolejności będę chciał mieć od razu przygotowany.
Skrzynka Arkadia? No nie wiem, co to jest. Pytanie do supportu. Pytanie do wsparcia powinno być, a nie do supportu. No szybciej, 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 szybciej. To 4, 13. No. 13. Kurwa mać. Długa to ochrona. Patrząc. No, chyba was głowa boli. No to anuluj to, potwierdzam. Wybuduj. Darmowe. Znowu dostałem coś. Siła ataku. Co to ty? Tu. A. Korzystając, zrekrutuj jednego. Rekrutuj nowego. Nazwa. Rekrutuj. Tylko mi się tutaj za dużo nie dymaj. <laughs> To miałem ulepszyć. To, to i to, to. To, to. Już. I to, to. Też chyba już. No. Kocham to, to. <laughs> Że można za free. Co to jest? Do trzeciej z kuźnia. 40. O Jezus. Czwarty poziom. Łączmy. Ty, są doskonale. Ty. A ja nie chcę żadnych pierdolonych powiadom. Powiadom. Wsadźcie sobie to w dupę, ludzie. Okej. Wiecie co? Chyba tym akcentem zakończymy. Cześć, nara, mój sobą szersze, do zobaczenia w następnych odcinkach z przeglądek.